Ostatnie 2 dni przyjęć aukcyjnych i proszę Państwa, te przyjęcia nabierają tempa, kolorytu i zaskakują nas jakością. Proszę Państwa, przed Państwem coś, co podniesie ciśnienie kolekcjonerom pięknych monet Polski Królewskiej. Proszę Państwa, tutaj na początku kilka monet starszych. Mamy XVII wiek, mamy XVIII wiek. Tutaj jest genialny szeląg elbląski w miedzi, 60 rok. Moneta pochodząca sprzed ładnych paru lat z naszych aukcji, kupiona jeszcze na aukcji Allegro. Cena była wtedy bodajże około 6 czy 7 tysięcy, ale znam jedną osobę, która regularnie przypomina tą monetę i żałuje, że jej wtedy nie kupiła. A i u kilku innych też się pojawiały wspomnienia, że to była genialna i najładniejsza sztuka tego typu, jaka zagościła na aukcji, jaka była w handlu. To proszę Państwa, teraz szansa nabyć ją ponownie. Wtedy sprzedawana jeszcze bez gradingu, w tej chwili z gradingiem MS62, wspaniała. Tu niepozorna moneta, ale rzadka, szczególnie w takim stanie. Ternard 613 rok gdański, bardzo nietypowa, niespotykana na co dzień wizualnie emisja. Kolejna piękna sztuka jak dla tego typu NGC AU58. Proszę Państwa, i po tym krótkim wstępie przechodzimy do monet, które stanowią trzon tej kolekcji. To są monety Stanisława Augusta Poniatowskiego. Szybko tylko rzut oka poglądowo, co będziemy tutaj mieli do dyspozycji. Wybrane najlepsze w swojej klasie. MS64 za pół grosza 67. Szeląg 68 rok, MS62. 92. Bardzo rzadki, AU50. Piękny, ciemny, taka ładna powierzchnia. Super. 93 Gdański w srebrze. MS61, stary grading NGC. I piękne grosze. Piękne grosze. Pierwszy z nich to mamy 65, MS62. Przy takim przeglądzie ogólnym trudno wychwycić czasami ostrość, ale tylko szybko zaprezentujmy. 66 rok, MS64 BN, ale ile tu jest pięknej czerwieni naturalnej, takiej super moneta. 67 MS64. No proszę Państwa, tu będą emocje. Także ta aukcja to nie tylko średniowiecze. 75 rzadki i w MS61 piękny.
76, AU58. Niektóre z tych monet, proszę Państwa, to egzemplarze również z naszych wcześniejszych aukcji. Na pewno to jest kilka sztuk z najlepszej aukcji Poniatowskiego, jaką mieliśmy. To było chyba rok temu w czerwcu. 81, proszę Państwa, 64. Super moneta. 83, MS61. No wyszukana kolekcja, zbierana długo, tylko najładniejsze sztuki w swojej klasie. Można teraz będzie to przejąć, będzie o co powalczyć, proszę Państwa, bo takiej miedzi no naprawdę trzeba lat, żeby uzbierać tej klasy miedziaki Poniatowskiego. 93 w 64, ale jaki piękny. Bardzo delikatna, lekka patyna, taka świetna, głęboka, wiśniowa poświata tła, no, druga strona jeszcze lepsza, no rewelacyjna moneta. Nie wiem, czy to nie jest egzemplarz z naszej aukcji też, bo pamiętam, że kiedyś mieliśmy takie cudo. 94. Bardzo dużo czerwieni w zakamarkach. Rewelacyjna strona herbowa. No, cudna moneta. 64 RB. Trojaki. Tylko dwa trojaki, ale za to jakie? Proszę zobaczyć, jaki detal bicia, jakie włosy. Państwo, tutaj nie dość, że wchodzi wypadkowa stanu zachowania znakomita, to przede wszystkim też jakość bicia, bo nie jest łatwo znaleźć tak wybite trojaki miedziane. Obok 68. Jaka powierzchnia. Z lekką taką połyskliwą poświatą. MS64B, no nic dziwnego. Naprawdę moneta zwraca uwagę. I proszę Państwa, sreberka. Sreberka również niekiepskie. Proszę bardzo, szybko grosz srebrny. O 58, ale chwileczkę coś z ostrością się gubi. Bardzo świeża powierzchnia. 77. MS61, niedobity, ale świeży. Ten jest śliczny. I od razu też widać, jaka nota. Ale proszę Państwa, jaki stan. Pełna taka naturalna mennica. Super. Ten miseczkowaty, pamiętam, to też musi być chyba nasza aukcja, bo mieliśmy takiego. Świetne lustro, stara patyna MS62 PCGS. Wspaniała moneta. I proszę bardzo, dwugroszówki. MS62, przepraszam, AU58 obok MS64 na 70 roku. Znakomity. Piękny w patynie. To ale urokliwa moneta MS63, 78 rok. 79.
Tylko U58 można powiedzieć, ale moneta też znakomitej jakości. I tutaj jest taka, która się wyróżnia w ogóle nawet na tej grupie monet urodą. Piękne, świeże lustro, intensywne, loczki królewskie rewelacyjne, połysk z obu stron, proszę zobaczyć, jaki zegar chodzi. 66 rok, MS64. Genialna złotówka. Proszę Państwa, obok, no chyba niewysoka, ale zobaczcie na rocznik, 79 rok. Może to być najlepszy egzemplarz w ogóle, jaki pojawił się na aukcjach z tego rocznika. Bardzo rzadki rocznik. Ładna moneta, taka zdrowa, świeża. Super. Obok 85. Charakterystyczny inny typ. AU58. 86. Nowy typ. Pierwszy rok emisji tego typu. Rzadka moneta, ładny egzemplarz. 94 w MS62. Sporo naturalnego lustra. I skończyliśmy Starą Polskę. Ale proszę Państwa, chciałem pokazać tu jeszcze kilka drobiazgów z tego przyjęcia. No tu mamy próbę, niby nic, ale to proszę Państwa, jaka próba? 50 groszy, 49 rok. Tylko zobaczcie, w czym ona jest wybita. To nie jest mosiądz, to jest opisane jako kuper, jako miedź. Ewidentnie widać, że właśnie to jest brąz, to jest inny zupełnie stop niż typowo te próby były, czyli generalnie powinno to być miedzionikiel obiegówka, później aluminium z tą datą, próby w mosiądzu, a tu mamy próbę w miedzi. Skoro NGC napisało miedź na etykiecie, to prawdopodobnie jest to wynik badania, bo generalnie niestandardowe metale zawsze mają badania w NGC, także jak napisali miedź, to wiemy, że to jest miedź. Tutaj dwuzłotówka aluminiowa z napisem próba, też rzadka pozycja, ale ewenementem są te dwie ostatnie monetki na końcu. Co my tu mamy? Królestwo Polskie. 5 fenigów MS64. No, zdarzały się wyższe noty. Czym ja się tu zachwycam? Tym, proszę Państwa. Hybryda stempli. Tutaj mamy polskiego orła od polskiej emisji 5 fenigów, natomiast złożony z niemiecką pięciofenigówką. Unikalna pozycja. I tu są takie dwie. Jedna z nich jest ujęta w katalogu pana Chałupskiego i Janusza Parchimowicza. Druga w ogóle dotychczas nienotowana, gdyż, proszę Państwa, tutaj mamy odwrotność hybrydy tamtejszej, czyli tu mamy 5 fenigów Królestwo Polskie, 17 rok, ale tył jest niemiecki. Czyli tu mamy awers i rewers jednej monety.
A jak sobie obrócimy na... No, strasznie z tym światłem, ale to tak roboczo. Tylko proszę Państwa, gdyby nie to, że przedstawiamy te filmiki tak roboczo, a mielibyśmy przygotować je lepiej, to pewnie połowa by ich nie powstała, więc moim zdaniem lepiej nawet takie robocze na szybko, na gorąco podzielić się emocjami i wrzucić, żeby Państwo też je zobaczyli, niż dopieszczać szczegóły, ale w efekcie połowy nie zrobić. I proszę bardzo. I teraz mamy polską pięciofenigówkę. Tu polski orzełek, tu polska reszka. Super. Taki zestaw cieszy nie tylko nas, ale i Państwa, bo nie wszyscy przecież zbieracie średniowiecze, choć proszę Państwa, to średniowiecze, które u nas będzie, to nawet jeśli nie zbierają Państwo średniowiecza, to powiem tak, jest to najlepszy moment, żeby zacząć je zbierać, ponieważ tam są takie monety, których nie było przez kilkadziesiąt lat w handlu albo i więcej, i jak teraz się ich nie kupi, to przez kilkadziesiąt lat prawdopodobnie znów nie wyjdą na rynek. Więc nawet jak się ktoś przekona do średniowiecza za kilka lat zbierania, to będzie tylko mógł wspominać, że szkoda, że nie zrobiłem tego na aukcji 10 GNDM, bo wtedy były takie monety, które nie pojawiły się drugi raz. Także do średniowiecza zachęcam, a przekonanych już do monet tych późniejszych, do tego, co jest tutaj przed Państwem, zachęcać nie trzeba. Wkrótce szczegółowo omówimy poszczególne pozycje, zaprezentujemy na stronie aukcyjnej. A teraz taki pierwszy przegląd na gorąco, bo jest co przeglądać. Zapraszamy.